Żywe trupy. Zeszyt dwudziesty siódmy.
Co ty powiedziałeś?
Michonne, Rick i Glenn stali nieruchomo, patrząc na leżący w strumieniu wrak helikoptera.
Powiedziałem, że zabrał ich ktoś. Ktoś, kto miał bliżej niż my.
Bliżej? Czyli co, jacyś inni ludzie, tak? Gdyby tu niedaleko ktoś jeszcze się schronił, tak jak my, to nie uważasz, że już byśmy na siebie dawno wpadli? Że coś byśmy wiedzieli?
No, sądząc po śladach, było ich co najmniej e, troje. No troje. Może nawet czworo. Trudno powiedzieć, równie dobrze i więcej. Pewnie wyciągnęli rannych z helikoptera. No, rannych albo zwłoki. Ale, ale załóżmy, że przeżyli to lądowanie. Jak uważacie? Rick! Michonne!
Ale Ricka i Michonne nie było. Glenn, zajęty oglądaniem śladów wokół helikoptera, nie zauważył, kiedy zniknęli. Teraz rozglądał się wokół zaskoczony i przestraszony jednocześnie.
Hej! Rick! Michonne, gdzie jesteście?
Dopiero po chwili zza ściany drzew odezwał się Rick.
Tutaj, czekamy na ciebie.
Jezu, już myślałem. O wielkie dzięki, że tak mnie zostawiliście.
Nie zostawiliśmy.
Mhm, następnym razem powiedzcie chociaż słowo, co?
Przepraszam, masz rację, ale jak pomyślałem, że ktoś mógł przeżyć i że tutaj gdzieś blisko mogą być inni ludzie, to...
Trochę nas poniosło.
No, snuje też mogą być gdzieś blisko. A poza tym za pół godziny będzie się ściemniać. Wolałbym wracać.
Spójrz, tu są ślady. Już wiemy, w którą stronę poszli.
Dobra, wiemy i co z tego?
Trzeba ich znaleźć. Ja też wolałbym wrócić na noc do więzienia, znaczy do domu, ale jeśli są niedaleko, to mamy duże szanse. Może ci ludzie też gdzieś tu mają samochody, albo chociaż jeden samochód, może mają benzynę. Cholera, może to w ogóle był ich helikopter. Może mają ich więcej. Co wy na to?
Masz rację. Moim zdaniem powinniśmy ich poszukać.
Dwoje na jednego. No przecież nie będę wracał sam. Zresztą pewnie macie rację. Idziemy.
Po dziesięciu minutach szybkiego marszu wszyscy troje byli już z powrotem na asfaltowej drodze. Ruszyli nią przed siebie. Idąc dalej, wkrótce zauważyli pordzewiałą tablicę pokazującą odległości do najbliższych miast i miasteczek. Rick przyjrzał się jej w zamyśleniu.
Hmm. Jedna mila do Woodbury, trzydzieści jeden do Fatyville, pięćdziesiąt trzy do Atlanty. Obstawiam Woodbury. Może siedzą tam gdzieś w jakiejś szkole albo supermarkecie.
Zaraz się okaże.
I wszyscy troje poszli w kierunku Woodbury. Słońce już niemal w całości schowało się za linią horyzontu. W więzieniu wszyscy z dużym niepokojem wyglądali powrotu Ricka, Glenna i Michonne. Lori cały czas zastanawiała się nad tym, co kilka chwil wcześniej powiedziała jej Carol. Była zaskoczona, zdumiona i przestraszona. Nie wiedziała, co myśleć. Mimo wszystko postanowiła kontynuować rozmowę.
Carol?
Tak?
Nie wiem, co powiedzieć.
Nie musisz nic mówić. To naprawdę proste. Chcę być z tobą i z Rickiem, żebyśmy wszyscy troje byli jak małżeństwo. Oczywiście bez żadnej ceremonii i tak dalej. Jeżeli nie wiesz, co powiedzieć, powiedz po prostu, że się zgadzasz. Albo przynajmniej, że się nad tym zastanowisz.
Carol, przyjaźnimy się. Wiele razem przeszliśmy przez te wszystkie miesiące. Jesteśmy ze sobą prawie bez przerwy. Ale dopiero teraz do mnie dociera, że chyba w ogóle się nie znamy. Nie mieliśmy czasu, żeby się dobrze poznać.
Słucham?
Nic właściwie o tobie nie wiem, o twojej rodzinie, o tym, kim byłaś, zanim to się wszystko zaczęło. Gdzie chodziłaś do szkoły, kim byli twoi rodzice. <laughs> Nawet nie wiem, co najbardziej lubisz jeść.
A co to ma do rzeczy? I tak już nigdy nie będę miał okazji, żeby akurat to właśnie jeść.
Nie, nie, nie o to chodzi. Uważamy, że przez te przeżycia jesteśmy sobie bliscy. To jasne, że takie doświadczenie łączy. Ale kiedy rozmawiamy, to nie rozmawiamy o sobie, tylko o tej całej sytuacji. Ta więź nie oznacza, że się kochamy.
No.
W każdym razie nie tak, jak ci się wydaje.
Lori!
Carol, na litość boską, pochodzę z małego miasteczka w Kentucky. Naprawdę myślałaś, że pójdę na coś takiego? Przecież to... Ach, to niemożliwe. Jezu, to jakiś chory pomysł. Co na to nasze dzieci? Jak mielibyśmy im to wytłumaczyć? Pomyślałaś chociaż chwilę o Sofii?
Ach,
Carol gwałtownie zerwała się z pryczy.
jak śmiesz? Jak ty nic nie rozumiesz.
Carol. Carol.
Nic nie rozumiesz. Jak mogłaś? Jak śmiesz?
Ty jednak jesteś nienormalna.
Pierdol się!
Carol odwróciła się na pięcie i po sekundzie już jej nie było. Lori oparła się o ścianę, usiłując ochłonąć. Po chwili dotarło do niej, że na dworze jest już ciemno, a Rick jeszcze nie wrócił. Ogarnął ją strach. A jeżeli Rickowi coś się stanie? Jak poradzi sobie sama z Karlem i nienarodzonym jeszcze dzieckiem? Wróciła do swojej celi. Spojrzała na leżącego na łóżku pod ścianą syna, przekonana, że śpi. I dopiero wtedy zauważyła, że Karl patrzy na nią szeroko otwartymi oczami.
Mamo,
Śpij już, kochanie.
nie musisz się martwić o tatę. Wiesz o tym, prawda?
O czym ty mówisz, Karl?
Przecież tata zawsze wraca, więc nie musisz się martwić, prawda?
Masz rację. Nie martwię się. Wcale się nie martwię.
I po tych słowach odwróciła się do Karla plecami, żeby chłopiec nie zauważył płynących po jej policzkach łez. Nie tylko Lori niepokoiła się o Ricka. Stojący przed budynkiem Tyreese i Axel wpatrywali się w ciemność za ogrodzeniem, wyglądając powrotu współtowarzyszy.
I co? Będziemy tu tak sterczeć całą noc, nie?
A dasz radę nie zasnąć?
Kurna, jeszcze się pytasz? Nie ty jeden się o nich martwisz.
A wiesz, że ja się nawet za bardzo nie martwię? Rick i Glenn świetnie dadzą sobie radę, Michonne też. Zwłaszcza, że bardzo długo przetrwała już o własnych siłach. W sumie zastanawiam się tylko, czy znaleźli ten helikopter.
No, też chciałbym wiedzieć. Ty przenosisz się do A?
Tak.
A ja jeszcze nie wiem. Wiesz, wystarczy mi, jak pomyślę, że tutaj garowałem, a teraz mogę sobie wybierać, gdzie będę spał. Zajebista sprawa. <laughs>
Sporo się zmieniło, co? Człowiek siedzi w więzieniu i jest szczęśliwy, że wszystko jest ogrodzone. I że w oknach są kraty.
Tak.
Niezły numer.
Całkiem mnie się podoba ten nowy świat. Tylko wolałbym, żeby już był dzień. No, dzisiaj sobie nie pośpimy.
Axel miał rację. Właściwie nikt nie spał tej nocy. Dale i Andrea także kręcili się niespokojnie w swoim łóżku.
Dale?
Ciszej, bo pobudzisz dzieciaki.
Nie śpisz?
A dziwisz się? Nie mogę spać. Wiem, że oni gdzieś tam są i boję się, że nie przeżyją tej nocy. A może już nie żyją. A ja nic nie mogę zrobić.
Ja też się o nich boję.
Spróbuj jednak zasnąć. Jutro też jest dzień i dobrze, żeby przynajmniej jedno z nas nie padało na twarz. Pamiętaj, że teraz jesteśmy rodzicami. Musimy być odpowiedzialni. Ktoś musi jutro wstać i zrobić owsiankę.
Kocham cię, Dale.
Ja ciebie też, mała. Nie martw się na zapas, śpij.
Andrea i pozostali na razie rzeczywiście martwili się na zapas, choć nie mogli o tym wiedzieć. Rick, Glenn i Michonne radzili sobie całkiem dobrze. Właśnie stanęli przed kolejną przydrożną tablicą. Rick oświetlił ją latarką, jako że kilka minut temu zrobiło się już całkiem ciemno. Napis głosił Woodbury.
Myślicie, że w tej mieścinie ktoś przeżył?
Wątpię, szczerze mówiąc.
To co robimy?
Na pewno nie będziemy wracali po nocy. Za dużo snujów po drodze.
Mhm.
Ta, może złapiemy jednego, rozwalimy go i wysmarujemy się tym całym gównem. Już kiedyś tak robiliśmy. Wtedy nas nie wywęszą. No nie wiem, powinno się udać. Co wy na to?
Zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć, zrobiło się jasno jak w dzień.
To jest!
Okolice w promieniu kilkudziesięciu metrów zalało mocne światło
Ej, ej!
Na ziemię!
elektryczne.
Padnij! Przerwać ogień! Słyszysz? Przerwać ogień! Ej wy! Biegnijcie w stronę światła! Zanim was dopadną szybko!
Rick, Glenn i Michonne pobiegli w stronę światła. Zobaczyli uchyloną bramę. Kiedy znaleźli się za ogrodzeniem, otoczyli ich nieznajomi, których cienie ostro odcinały się na tle potężnych reflektorów, a brama zatrzasnęła się za nimi z hukiem.
Teraz oddajcie broń. Noże, miecze, pistolety, tasaki, czy co tam macie.
Dlaczego? My tylko szukamy tych z helikoptera. To wy ich uratowaliście, prawda?
Spokojnie, nie zrobimy wam krzywdy. Ale nie znamy was, więc oddajcie broń.
Rick nie zamierzał się sprzeciwiać. Przewaga nieznajomych była miażdżąca i opór nie miał sensu. Glenn i Michonne widocznie doszli do tego samego wniosku. Bez słowa położyli broń na ziemi.
Dzięki. Nazywam się Martinez. Witajcie w Woodbury, ostatnim mieście na ziemi. A teraz pójdziemy do szefa.
Nie trzeba. Zajmę się nimi.
Ten nowy, nieznoszący sprzeciwu głos należał do wysokiego mężczyzny w średnim wieku z długimi włosami i kilkudniowym zarostem. Stał on teraz w kręgu światła, w otoczeniu kilku mężczyzn uzbrojonych w pistolety maszynowe.
Pilnuj ogrodzenia i bramy, Martinez.
Tak jest?
Niewykluczone, że przywlekli ze sobą te ścierwa. Zajmij się tym.
Tak jest. E, oczywiście, panie gubernatorze.
Gubernatorze?
A dlaczego nie? To tylko tytuł. Kiedyś myślałem jeszcze, że mogliby mówić do mnie, panie prezydencie. Ale to już by była przesada. Zresztą zawsze chciałem być gubernatorem. Skorzystałem z okazji. No.
A wy? Skoro już się odezwałeś, jak ty masz na imię?
Rick.
No to skoro się już odezwałeś, Rick, to powiedz coś więcej. Kim jesteście? Skąd się tu wzięliście?
Widzieliśmy spadający helikopter, byliśmy blisko, poszliśmy tam, ale wy mieliście bliżej. Potem po śladach przyszliśmy tutaj. No i tyle. Cała historia.
Wybacz, moja droga, ale to jego pytałem. Jasne?
Ale to w zasadzie tyle. No i nieźle się tu urządziliście. Postawiliście mur dookoła paru ulic, czy jak?
Dookoła czterech kwartałów. W sumie mieszkamy tu w około czterdzieści osób. Na początku prawie codziennie ktoś dołączał, potem coraz rzadziej. A od paru miesięcy już nikt nowy się nie pojawił. Wiecie, dlaczego przegraliśmy wojnę z kąsaczami?
Kąsaczami?
Takich nazywamy. Było tak. Prezydent kazał Gwardii Narodowej, żeby broniła miast. W miastach miało być bezpiecznie. Wszyscy mieli tam właśnie uciekać. Pamiętacie, prawda? Tylko tyle, że chyba każdy gwardzista wolał zająć się swoją żoną i dziećmi, niż pchać się do Atlanty i walczyć z trupami. Jakąś milę stąd jest komenda gwardii. Kompletnie opuszczona. Wiecie, że nikt się tam nigdy nie zgłosił. Zabraliśmy z ich magazynów wszystko, co się dało. Broń maszynową, amunicję, noktowizory. Bez tego już dawno bylibyśmy martwi. No, już prawie jesteśmy na miejscu.
Dokąd nas prowadzicie? Co to za halogeny? To jakiś stadion?
Macie szczęście. Nie mogliście lepiej trafić. Niedługo się zacznie.
Szli dalej w milczeniu. Po pięciu minutach stanęli na zalanej światłem murawie niewielkiego stadionu. Na jej obrzeżach w ziemię wbito kilkanaście wysokich pali, a do każdego z nich grubym łańcuchem przykuty był snój. Rick patrzył na to w milczeniu. Po chwili zwrócił się do gubernatora.
Skąd macie elektryczność?
Generatory zainstalowali dawno temu, już w trakcie budowy stadionu. Ale oszczędzamy paliwo na specjalne okazje. Walki zwykle odbywają się w dzień.
Jakie walki? Każecie tym kąsaczom walczyć ze sobą?
Nie. To nie byłoby nic ciekawego. A wszyscy tutaj bardzo potrzebują rozrywki. Walczą ludzie, a kąsacze to tylko dodatkowa motywacja. Zresztą karmimy ich, więc nie są tacy groźni.
Co? Jak to karmicie ich?
Normalnie, mój drogi nieznajomy. Karmimy ich nieznajomymi. No.
Well, I may be wrong, but I thought that I tried enough for both of us. And I never thought I'd get to see that blackbird fly. One look, and I'm back these photographs. Just one look, I'm back these photographs. One look, and I'm back these photographs. Just one look, I'm back these photographs. Like painting pictures.
Chcecie nas rzucić tym potworom na pożarcie?
A czemu nie? Ale nie tak od razu. Na razie damy im tę parkę z helikoptera. A, no właśnie, bo pewnie tego nie wiecie. Lecieli tylko pilot i jakaś kobieta. Pilot wprawdzie nie przeżył kraksy, ale też go zabraliśmy. Jeszcze był w miarę świeży. <laughs> A na stadionie walczą między sobą ludzie. Snuje, którzy próbują się urwać z łańcuchów i ich ugryźć, to tylko dodatkowy dreszczyk emocji.
Czy wy jesteście kompletnie pojebani?
Zamknij mordę, suko.
Żywe trupy. Zeszyt dwudziesty ósmy.
Wyjaśnijmy sobie jedno. To my mamy broń. Najmniejsza próba oporu i zastrzelimy was na miejscu. Czy to jasne? No.
Rick, Glenn i Michonne w milczeniu skinęli głowami.
Świetnie. Właściwie wisi mi, jak umrzecie, ale nie chcę, żeby moi ludzie zaczęli strzelać, kiedy do was mówię. Nie lubię, kiedy ktoś mi przerywa.
Przestań pieprzyć głodne kawałki. Mów, co masz do powiedzenia i skończmy te podchody.
Słusznie. Zresztą nie mam za dużo czasu, nie chcę spóźnić się na walkę. Ci z helikoptera. Nic od nich nie chciałem, nic do nich nie miałem. Gorzej, że oni nie mieli też nic, co by mnie zaciekawiło. Zresztą, tak jak już wiecie, tylko kobieta przeżyła lądowanie. Powiedziała mi wszystko, co chciałem wiedzieć, chociaż dopiero kiedy zacząłem ją pytać, powiedzmy niezbyt grzecznie.
Ona i jeszcze parę innych osób jakiś czas temu zabarykadowali się w budynku telewizji w Atlancie. To był chyba kanał dziewiąty. Nieważne. Babka twierdziła, że było tam razem około dwudziestu ludzi. W końcu zabrakło im jedzenia. Zaczęły się kłótnie. Ona i pilot helikoptera wydostali się na dach i odlecieli. Tyle tylko, że wcześniej jakiś gościu majstrował przy silniku. Mały sabotaż. I tak dalej. Zdaje się, że nie chciał, żeby ktoś odleciał bez niego. No, w każdym razie udało im się wystartować, przelecieli tyle, ile przelecieli i bum! No. Wiecie, jaki z tego morał? Ludzi trzeba czymś zająć. Inaczej zaczną się kłócić. Książki i seks są dobre na krótką metę. Dlatego trzeba im dać coś jeszcze. Rozrywkę! Taką jak nasze igrzyska, jasne? I tak za dużo wam powiedziałem. A wracając do was.
Nic wam nie zrobiliśmy. Czego od nas chcesz?
Wszystkiego, co macie, chłopczyku. Chętnie wezmę te wasze stroje, broń, zapasy, samochody. Wszystko. Wasza laseczka powiedziała, że tu przyszliście, a skoro tak, to gdzieś niedaleko macie bazę, w jakiejś szkole albo na jakiejś farmie. Nie znam okolicy, nie jestem stąd. Ale wątpię, żebyście przeżyli tyle czasu bez jakiejś siedziby i to dobrze bronionej. Na pewno nie jesteście sami.
Jesteśmy sami, nie ma żadnej bazy, nie ma żadnej siedziby i nie ma nikogo więcej. Przemykamy się we trójkę z miejsca na miejsce.
Nie pierdol, nie jestem głupi. Gdyby tak było, nie przeżylibyście nawet jednego dnia.
Jeśli myślisz, że kłamię, to mnie zabij! Ale nie będę ci opowiadał o czymś, czego nie ma. Rozumiesz? Nie ma żadnej bazy. Nie ma innych ludzi. Nie ma do kurwy nędzy. Nie ma!
Dobra, dobra, nie podniecaj się tak.
Nie podniecam się. Może w końcu posłuchasz, co do ciebie mówię.
Grzeczniej.
Jeszcze raz. Nie ma żadnej bazy. Nie ma nikogo innego.
Ty chyba nie rozumiesz, jak poważna jest sytuacja. Żeby była jasność. Jest was troje i w końcu i tak powiecie mi wszystko, co chcę wiedzieć. Jeśli się nie da inaczej, to będę torturował was po kolei na oczach pozostałych. W końcu jedno z was nie wytrzyma. No! A żebyście na przyszłość byli jednak trochę bardziej uprzejmi i nie mieli wątpliwości, że ja nie żartuję.
Gubernator w mgnieniu oka wyciągnął z zapaska potężny, ostry nóż i jednym błyskawicznym ruchem
Co ty robisz, no?
obciął Rickowi prawą dłoń.
Robić ci to samo, siostrzyczko?
Nie zważając na nic, Michonne rzuciła się na gubernatora i powaliła go na ziemię. Po chwili do obojga doskoczyli goryle gubernatora, usiłując ratować swojego szefa.
Zabierz ją!
Bruce z pozostałymi wykręcał Michonne ręce, ale ona nie była tak całkiem bezbronna. Szamocząc się i wierzgając, odgryzła gubernatorowi kawałek ucha i wypluła go z obrzydzeniem. Bruce odciągnął w końcu Michonne od gubernatora.
Ty kurwo! Nie! Puść mnie! Skręcę jej kark! Powiedz tylko słowo, szefie!
Sam się nią zajmę. Jeszcze pożałuję, że się w ogóle urodziła. Oj, zabawię się z tobą, ty dziwko. Bruce, ściągnij tu jakiegoś lekarza. Zdaje się, że nasz jednoręki przyjaciel zemdlał. Niech ktoś się nim zajmie, zanim wykrwawi się na śmierć. A tę pizdę zamknij gdzieś na razie. Potem do niej pójdę. No!
Bruce wyprowadził Michonne, a kilka minut później w pomieszczeniu zjawił się doktor Stevens.
Chryste, co ci się stało w ucho?
Ucho srucho. Zajmij się tym złamasem bez ręki, zanim mi to umrze.
Ale kto to jest? Nigdy go nie widziałem.
Gówno cię to obchodzi. Zapomniałeś, jak się umawialiśmy? Ja tych ludzi karmię, bronię i robię wszystko, żeby byli zadowoleni, a ty nie zadajesz żadnych pytań.
Jasne. Stracił dużo krwi. Kiku dopatrzę, to nie problem. Ale muszę mieć krew do transfuzji, inaczej nie przeżyję. I ktoś może pójść po Alice? Sam sobie nie poradzę.
W dupie mam, jak to zrobisz. Ale gość ma żyć, rozumiesz? Zależy mi na nim. Przynajmniej na razie.
Oczywiście, ty tu jesteś szefem.
Nie udawaj takiego posłusznego. Zawsze kiepsko ci to wychodziło. Za godzinę wrócę, wtedy zajmiesz się porządnie moim uchem. No. A ja sobie obejrzę walkę. Chociaż już pewnie się skończyła. A potem zrobię coś jeszcze.
Doktor Stevens w skupieniu oglądał rękę nieprzytomnego Ricka. Pojedynek na arenie faktycznie dobiegł już końca. Snuje dojadały resztki zwłok kobiety i mężczyzny. Gubernator z satysfakcją przyglądał się całej scenie.
Gubernatorze?
Dopiero głos Bruce'a wyrwał go z zamyślenia.
Spójrz. Wiele możemy się od nich nauczyć. Zobacz, jak ich zjadają. Rozrywają na strzępy i nie przestaną, dopóki nie skończą. Dopóki nie zjedzą najmniejszej kosteczki. Dopiero wtedy będą zadowoleni. Na swój sposób ich podziwiam. W gruncie rzeczy są podobni do nas. Wiedzą, czego chcą, zrobią wszystko, żeby to mieć, a potem i tak są szczęśliwi tylko przez chwilę. Bo chcą więcej. Wciąż chcą więcej, wciąż im mało.
Aha, zajmij się zwłokami, żeby... No, sam wiesz. Coś jeszcze?
Chciałem tylko powiedzieć, że zamknęliśmy tę sukę w garażu. Trochę ją przedtem uspokoiliśmy.
Świetnie. To na co jeszcze czekamy?
Gubernator nieśpiesznym krokiem skierował się w stronę długiego parterowego rzędu garaży na tyłach stadionu.
Przywiązali mnie za ręce do ściany. Mam za mało siły. Nic nie mogę zrobić. Wcale nie jestem odważna. Mogę się tylko bać. Wiem, próbuję, staram się. Chcę się uwolnić, ale nie mogę. Jestem za słaba. Nie dam rady.
Bruce otworzył metalowe wrota.
Wybacz, że przerywam ci tę fascynującą rozmowę. A może łaskawie mi powiesz, z kim tak gadasz? Nie? Zresztą nieważne, właściwie w ogóle mnie to nie obchodzi. No to co? Do roboty, prawda? Bruce, zrób coś dla mnie. Zdejmij jej spodnie i majtki. I nogi też jej przywiąż do ściany, tylko szeroko. <laughs> A ty, moja droga, nie rzucaj się, bo tylko marnujesz energię. A energia jeszcze ci się przyda. A ty, Bruce, jak skończysz... O, właśnie, doskonale. Teraz nas zostaw. Nasze małe sam na sam wymaga prywatności. A, wychodząc, zamknij drzwi. Doskonale. Nikt nie będzie nam przeszkadzał. Powiedz mi, moja droga, ile twoim zdaniem zajmie mi zmarnowanie ci życia? Ile czasu będę potrzebował, żebyś straciła poczucie bezpieczeństwa? No, nic nie mówisz. Trudno. W takim razie powiem ci, wystarczy pół godziny. Ale tak naprawdę mam zamiar robić to codziennie, tak często, jak tylko będę mógł, aż znajdziesz sposób, żeby popełnić samobójstwo. No! Zapowiada się niezła zabawa.